Przed wyborami po raz ostatni odniosę się do podzielonych komentarzy na TikToku pomiędzy Braunem a Mentzenem. Jak sami widzicie po usuwanych kontach, po usuwanych komentarzach, że cenzura w Polsce ma się bardzo dobrze. Ale co jest cenzurowane? Treści niewygodne dla obecnego rządu. A co to są treści niewygodne? To jest wszystko to, co może zaszkodzić temu rządowi, co może zmienić bieg wyborów. I teraz tak, przez ostatnie miesiące wprost proporcjonalnie do wzrostu poparcia dla Mentzena rosło poparcie mojego konta. To znaczy zasięgi, liczba subskrybentów i tak dalej. Dobijałem już praktycznie do stu tysięcy obserwujących. Moje zasięgi były milionowe. I nagle kiedy okazało się, że Sławomir Mentzen może faktycznie zmienić bieg tych wyborów, że ma realne szanse na to, żeby zwyciężyć e, i z Karolem Nawrockim, i z e, Trzaskowskim, bum, konta nie ma. I jako przyczyna naruszeń, dlaczego usunęli mi te konto, były wszystkie filmy promujące Sławomira Mentzena. Więc zacząłem budować konto od nowa. Przy czym oczywiście pomagacie mi w tym wy. Między innymi Andrew, naczelny sygnalista, czy Waleczna Polka w masce. Wbrew pozorom osoby, które politycznie się ze mną nie zgadzają. I za to szacun. Ale do czego dążę? I na tym koncie nowym idę z grubej rury. Jeszcze bardziej podkreślam swoje poparcie dla Mentzena, jeszcze bardziej go promuję. I nie dość, że znowu idą naruszenia, to dodatkowo dostałem shadowbana. No już nie da się bardziej, no ewidentnie próbują ukręcić temu łeb. I tak jak na Xie czy YouTubie mi rośnie, tak tutaj leci na łeb na szyję. Bo TikTok ma zadanie do wykonania. Tym zadaniem jest dyskredytowanie Sławomira Mentzena, żeby obniżyć mu poparcie, a drugim zadaniem jest zrobienie jak największego podziału w prawicy. No to chyba nie muszę nikomu tłumaczyć. Jak się pięknie naród podzieli, to łatwiej się nimi rządzi. I dlaczego uważam, że Mentzen akurat ma te największe szanse, bo inaczej by się nie bawili w takie blokady. Próbują się pozbyć gościa, który może obalić ich rząd. A do tego wszystkiego wykorzystują nas, Polaków. I niestety skutecznie. Mimo iż za każdym razem podkreślam, że trzeba rozróżniać politykę od poglądów prawicowych i od patriotyzmu. I niestety z głębokim żalem stwierdzam, że udało im się. Od dwudziestu ponad lat robią to samo. Przed każdymi wyborami. Co ma szansę wejść ktoś inny, to robią taką szczujnię, używają takich metod, że w rezultacie udaje im się skłócić Polaków, udaje im się zdyskredytować głównego kandydata i dalej sobie rządzą. A Polacy wtedy po każdych wyborach mówią: kurwa, znowu, no nie, następnym razem się nie damy. No i następnym razem niestety też się dajemy, bo mamy podobny syndrom jak nasi polscy piłkarze.
W pierwszej połowie dajemy z siebie wszystko, pokazujemy, że potrafimy się zjednoczyć, że nic nas nie zatrzyma, że jesteśmy obudzeni i mądrzy, a w drugiej połowie klapa. Leżymy i przy okazji skaczemy sobie do gardeł. Bądź co bądź, ja jeszcze nadzieję mam, że tego osiemnastego maja pokażemy tą jedność i przerwiemy ten dwudziestoletni maraton. No, ale dowiemy się pewnie w poniedziałek. I wtedy stawimy czoło faktom i pogadamy.